Na początku są jabłka. Soczyste, pachnące i zdrowe, dojrzewające w polskim słońcu. Nie błyszczą się jak te z supermarketu, nie ma w nich oprysków i nawozów. Są smaczne z natury i w 100% ekologiczne.
Dla nas surowiec musi być najwyższej jakości, bo oferujemy produkty gotowe też najwyższej jakości.
Najpierw owoce trafiają do wodnej kąpieli, potem są rozdrabniane i prasowane. Sok jest tłoczony na zimno. Po wyciśnięciu plątaniną rur przelewa się do głównego zbiornika. Od razu jest przepompowywany do mniejszego. Nie potrzeba żadnych konserwantów. Wystarczy zwykła pasteryzacja.
To jest stary sposób utrwalania od naszych dziadków, babci, którzy kiedyś w domach robili i my też taką samą metodą teraz robimy u siebie w zakładzie. Pasteryzacja przebiega w dość niskiej temperaturze, żeby jak najmniej tych właściwości zdrowotnych nie usuwać z tego produktu.
Zanim sok ostygnie, trzeba go przelać do butelek, najlepiej szklanych. Każdą zakręcić i sprawdzić jej szczelność. Wówczas mamy pewność, że sok pozostanie świeży.
Głównym naszym produktem są soki ekologiczne, więc to kupuje klient już naprawdę świadomy. Różnie jest ze sprzedażą tak naprawdę. Nasz rynek jako Podkarpacie, jednak gdzieś ten produkt tutaj się słabiej sprzedaje. Miasta jak Warszawa, Wrocław, to już jest jednak dużo, dużo lepsza sprzedawalność.
Zakład w Nowej Sarzynie to największy producent ekologicznych soków na Podkarpaciu. Nie tylko z jabłek. Produkty stąd można znaleźć na półkach największych sieci handlowych w Polsce. A wszystko zaczęło się od niewielkiego sadu i przydomowej manufaktury.
Prawie 20 lat temu to była mała produkcja dla własnych potrzeb sąsiadów czy rodziny i okazało się, że to jest bardzo dobry produkt.
Właściciel tłoczni dobrze rozumie siłę marzeń, dlatego teraz wspiera innych pasjonatów.
Mamy u nas utworzony inkubator, w którym każdy rolnik może przyjechać i wytłoczyć sobie sok i później sprzedawać pod własną marką.
Przez lata firma rosła i rozwijała się w podrzeszowskiej Trzcianie. Kiedy tam zrobiło się zbyt ciasno, właściciele przenieśli zakład do Nowej Sarzyny. Wyremontowali popadającą w ruinę halę produkcyjną i kupili nowe maszyny. Przy okazji odmienili życie kilkudziesięciu rodzin.
Pracownicy niektórzy mają po 40 lat, ale niestety wcześniej nie mogli znaleźć pracy. My się cieszymy z tego, że mogliśmy dać pracę, a pracownicy cieszą się, że mogą pracować, że mogą gdzieś mieć za co utrzymać rodzinę.
Praca sprawia przyjemność. Wiemy, że produkujemy naprawdę dobre produkty wysokiej jakości.
Mamy klientów w każdym wieku. Rodziny, które starają się kupować dobre produkty dla dzieci, zdrowo je odżywiać, jak również starsze osoby.
Ekożywienie to trend, który rośnie w siłę. Widać to w przyzakładowym sklepie. Kupują tu sąsiedzi. Chodzi im nie tylko o sok, chcą wspierać lokalny biznes. Wiedzą, że w ten sposób tworzą miejsca pracy i rozwijają swoją społeczność. A na tym skorzystają wszyscy.
Wiesz, jak rozpoznać, że dany produkt spożywczy pochodzi z Polski? Nic prostszego. Wystarczy, że na etykiecie lub opakowaniu odnajdziesz ten znak. Każdy produkt posiadający to oznaczenie to gwarancja, że powstał w Polsce na bazie krajowych surowców. Dobrze wiesz, że to ma znaczenie. Znasz pochodzenie produktów, kupujesz świadomie. Gdziekolwiek robisz zakupy, zwracaj uwagę na informacje zawarte na opakowaniach i etykietach.
W ostatnich latach, wybierając się do osiedlowego spożywczaka chociażby, coraz większą uwagę zwracamy nie tylko na smak żywności, którą chcemy kupić, ale przede wszystkim na jej jakość, na to, żeby była zdrowa, żeby dobrze wpływała na nasz organizm. A jeśli zdrowa żywność, to oczywiście podkarpackie, o czym świadczy chociażby ten stół. Pan Jerzy Borcz, dyrektor ośrodka terenowego KOWR w Rzeszowie, jest moim gościem. Panie dyrektorze, dlaczego mamy powody do dumy, jeśli chodzi właśnie o podkarpacką zdrową żywność?
Faktycznie jako Podkarpacie mamy powody do dumy, dlatego że na ogólnej liście prowadzonej przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi jest zarejestrowanych 1994 produkty krajowe ogólnie w skali kraju. Z tego 246 jest właśnie, pochodzi z Podkarpacia, czyli zajmujemy tu bezapelacyjnie pierwsze miejsce. No wynika to zapewne z faktu, że tutaj był tygiel taki kulturowy, żyło wiele nacji, te kultury wzajemnie się uzupełniały, w związku z tym też rozwijała się kultura kulinarna, czego możemy być świadkami.
Nasze babcie i prababcie wymieniały się przepisami, które przetrwały do dziś.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Święta odbywały się też w różnych terminach, prawda, ze względu na różnice religijne, ze względu na różnice też pochodzenia ludności, a więc to bardzo ubogacało tę naszą kuchnię, naszą tradycję kulinarną i w związku z tym faktycznie możemy powiedzieć, że przodujemy w Polsce pod tym względem.
Na pewno jest smacznie, ale czy możemy mieć gwarancję tego, że to jest zdrowa żywność?
No, szanowni Państwo, to jest najzdrowsza żywność, jaką możemy spotkać, dlatego że wszystko jest wytwarzane z produktów tradycyjnych, produktów ekologicznych. Ściśle to jest kontrolowane, w związku z tym możemy mieć pewność. Oprócz tego no, nasi producenci to są ludzie uczciwi i zacni i dlatego jeżeli nawet musimy czasami zapłacić nieco wyższą cenę za dany produkt, to mamy tę świadomość, że kupujemy mądrze.
My, proszę Państwa, mamy pewność, że warto wybierać żywność z Podkarpacia, bo jest najwyższej jakości, pyszna i zdrowa. No i tą również zasadę polecamy Państwu. Warto to robić również po to, żeby wspierać lokalnych producentów.
Wiesz, jak rozpoznać, że dany produkt spożywczy pochodzi z Polski? Nic prostszego. Wystarczy, że na etykiecie lub opakowaniu odnajdziesz ten znak. Każdy produkt posiadający to oznaczenie to gwarancja, że powstał w Polsce na bazie krajowych surowców. Dobrze wiesz, że to ma znaczenie. Znasz pochodzenie produktów, kupujesz świadomie. Gdziekolwiek robisz zakupy, zwracaj uwagę na informacje zawarte na opakowaniach i etykietach.